Ten mężczyzna wraca do domu więcej lat, niż niektórzy z Was mają. Karlbushby, czyli były brytyjski spadochroniarz, który w 98 roku wyruszył z Punta Arenas w Chile z jednym celem: wrócić pieszo do rodzinnego Hull w Anglii. Zero samochodów, samolotów czy promów. Tylko własne nogi. Przez lata przeszedł dżunglę Darien, pustynię i góry obu Ameryk. W 2006 roku razem z kolegą nawet pokonał zamarzniętą cieśninę Beringa. Po dotarciu do Rosji został aresztowany i dostał zakaz wjazdu do kraju. W tamtym momencie został chyba z największą przeszkodą w całej podróży – Morze Kaspijskie. Na północy Rosja, której nie mógł przekroczyć, a na południu Iran, do którego też nie miał zezwolenia. W ten sposób stał się jedynym człowiekiem na świecie, który przepłynął Morze Kaspijskie. W maju 25 roku Karl przeszedł most nad Bosforem i wkroczył do Europy. Teraz został mu ostatni etap, około 3000 km do Hull. Karl planuje wrócić do domu we wrześniu 26 roku, co oznacza, że jego podróż będzie trwała 28 lat. Tym samym będzie to najdłuższa piesza wędrówka w historii. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcję.